Speak, prase dirate równa się słów, czy kiedykolwiek czułeś się tak zdradzony, że wydawało ci się, jakby twoje serce zostało rozerwane na milion kawałków? Dzisiaj odkryjesz starożytną tajemnicę, która może całkowicie zmienić sposób, w jaki radzisz sobie ze zdradą w swoim związku. To, co za chwilę usłyszysz, może wydawać się niemożliwe, ale przygotuj się na coś, co wstrząśnie podstawami tego, co myślałeś o przebaczeniu i odbudowywaniu zaufania. Statystyki są przerażające. Ponad 60% małżeństw doświadcza jakiejś formy zdrady. Ale oto szokująca prawda, którą psychologowie dopiero teraz odkrywają: pary, które stosują starożytne biblijne zasady przebaczenia, mają o 80% większe szanse na odbudowanie swojego związku niż te, które polegają wyłącznie na współczesnej terapii. Badania neurobiologiczne pokazują, że nasze mózgi są dosłownie zaprogramowane, aby reagować na te starożytne metody w sposób, który przyspiesza gojenie się emocjonalnych ran. Ale zanim przejdziemy do tej przełomowej metody, muszę ci powiedzieć coś, co może cię zaskoczyć. To, czego się dzisiaj nauczysz, nie pochodzi z nowoczesnych podręczników psychologii czy terapii par. Pochodzi z dwutysięcznej mądrości, która została ukryta na kartach Biblii, czekając, aż ktoś odkryje jej prawdziwą moc w kontekście współczesnych związków. Wyobraź sobie przez chwilę, że jesteś w związku, który kiedyś był pełen miłości, zaufania i intymności. Każdy dzień przynosił radość, każda rozmowa była pełna śmiechu, każdy dotyk był pełen czułości. A potem, w jednej chwili, wszystko się zmieniło. Słowa, które usłyszałeś, obraz, który zobaczyłeś, prawda, która wyszła na jaw, rozbiła twój świat na kawałki. Zdrada. To słowo samo w sobie niesie ze sobą ból tak głęboki, że czasami trudno jest nawet oddychać. Może to była zdrada emocjonalna. Może odkryłeś, że twój partner dzielił się swoimi najgłębszymi myślami i uczuciami z kimś innym. Może to była zdrada fizyczna, która sprawiła, że poczułeś się, jakby twoje ciało zostało zranione w sposób, którego nie można cofnąć. A może to była zdrada zaufania w innej formie, która sprawiła, że zacząłeś kwestionować wszystko, w co kiedyś wierzyłeś o swojej relacji. Niezależnie od tego, jaka była natura zdrady, ból jest prawdziwy. Twój umysł prawdopodobnie kręci się w kółko, zadając te same pytania w nieskończoność. Dlaczego to się stało? Co zrobiłem źle? Czy mogę kiedykolwiek znowu zaufać? Czy nasza relacja może przetrwać? Te pytania nie dają ci spokoju w dzień i nie pozwalają spać w nocy. Współczesna psychologia mówi nam, że odbudowanie zaufania po zdradzie może zająć od 2 do 5 lat. Niektórzy eksperci twierdzą nawet, że niektóre rodzaje zdrady są nie do przebaczenia, że niektóre związki są po prostu zbyt uszkodzone, aby można je było naprawić. Ale co, jeśli powiem ci, że istnieje inna droga?
Co jeśli powiem ci, że starożytna mądrość zawarta w Biblii oferuje metodę, która może nie tylko przyspieszyć proces gojenia, ale także uczynić twój związek silniejszym niż kiedykolwiek wcześniej? Teraz możesz się zastanawiać, jak starożytny tekst może mieć cokolwiek do powiedzenia o współczesnych problemach związanych ze zdradą. Ale oto fascynująca prawda, Biblia jest pełna historii o zdradzie, przebaczeniu i odkupieniu. I co najważniejsze, zawiera konkretne instrukcje dotyczące tego, jak radzić sobie z najgłębszymi ranami serca. Pozwól, że opowiem Ci historię, która może całkowicie zmienić Twoje spojrzenie na przebaczenie. To historia Gomeary i Ozeasza, jedna z najbardziej poruszających opowieści o zdradzie i odkupieniu w całej Biblii. Ozeasz był prorokiem, mężczyzną Bożym, który otrzymał od Boga niezwykłe polecenie, miał poślubić Gomearę, kobietę, która była prostytutką. Na pierwszy rzut oka może się to wydawać dziwne, ale Bóg miał głębszy cel. Chciał pokazać przez ich związek, jak bardzo kocha swój lud, nawet gdy go zdradza. Ozeasz posłuchał i poślubił Gomearę. Przez jakiś czas ich małżeństwo było szczęśliwe. Mieli dzieci, budowali wspólne życie. Ale potem Gomeara zaczęła wracać do swoich starych nawyków. Zdradzała Ozeasza, porzuciła go i ich dzieci, aby wrócić do życia prostytutki. Wyobraź sobie ból Ozeasza. Mężczyzna, który dał tej kobiecie wszystko, miłość, szacunek, dom, rodzinę, został opuszczony dla życia pełnego zdrady i hańby. Każdy by zrozumiał, gdyby się poddał, gdyby powiedział, dość, nie mogę już więcej. Ale Ozeasz zrobił coś, co wydawało się niemożliwe. Bóg powiedział mu, idź znowu, pokaż miłość swojej żonie, która jest kochana przez kochanka i cudzołoży. To jest moment, który zmienia wszystko. Ozeasz nie tylko miał przebaczyć swojej żonie. Miał ją odkupić. Dosłownie zapłacić za jej wolność i sprowadzić ją z powrotem do domu. I to właśnie zrobił. Poszedł, znalazł Gomearę, zapłacił cenę za jej wykup i przyprowadził ją z powrotem do domu. Ale oto najważniejsza część tej historii, to nie był koniec. To był początek prawdziwego uzdrowienia. Ozeasz nie tylko przebaczyła Gomearze, ale także stworzył dla niej bezpieczną przestrzeń do odbudowania zaufania. Powiedział jej, będziesz mieszkać ze mną przez wiele dni. Nie będziesz uprawiać nierządu ani nie będziesz należeć do żadnego mężczyzny, a ja będę postępować tak samo wobec ciebie. Teraz możesz się zastanawiać, co ta starożytna historia ma wspólnego z twoją sytuacją. Ale oto gdzie to staje się naprawdę fascynujące. Współczesne badania neurobiologiczne pokazują, że nasze mózgi reagują na akty bezwarunkowego przebaczenia w sposób, który dosłownie przeprogramowuje nasze systemy neurochemiczne. Dr Everett Worthington, jeden z czołowych światowych ekspertów w dziedzinie psychologii przebaczenia, odkrył, że gdy ktoś doświadcza prawdziwego, bezwarunkowego przebaczenia, jego mózg uwalnia koktajl neurochemiczny, który obejmuje oksytocynę, serotoninę i endorfiny.
Te chemikalia nie tylko zmniejszają ból emocjonalny, ale także wzmacniają więzi między partnerami. Ale jest jeszcze coś bardziej fascynującego. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie Stanforda wykazały, że osoby, które praktykują biblijny model przebaczenia, wykazują znaczące zmiany w obszarach mózgu odpowiedzialnych za empatię i regulację emocji. Innymi słowy, starożytna mądrość dosłownie zmienia sposób, w jaki nasze mózgi przetwarzają ból i budują zaufanie. Ale przebaczenie to tylko pierwszy krok. Historia Ozeasza i Gomeary pokazuje nam coś jeszcze głębszego, proces przywracania. W języku hebrajskim słowo używane do opisania działań Ozeasza to szuf, co oznacza nie tylko powrót, ale całkowitą transformację. To nie było po prostu przywrócenie starego związku, to było stworzenie czegoś całkowicie nowego. Teraz chcę, żebyś zrozumiał coś bardzo ważnego. To, o czym mówię, nie oznacza, że powinieneś ignorować ból lub udawać, że zdrada się nie wydarzyła. Biblijny model przebaczenia nie jest o zaprzeczaniu rzeczywistości. Jest o transformacji tej rzeczywistości przez boską moc. Oto, co jest naprawdę interesujące. Gdy psychologowie analizują najskuteczniejsze metody radzenia sobie ze zdradą, odkrywają, że wszystkie one zawierają elementy, które Biblia opisywała już tysiące lat temu. Pierwszym elementem jest uznanie bólu. Biblia nie mówi nam, żebyśmy ignorowali nasze rany. Wręcz przeciwnie, zachęca nas do przyniesienia ich przed Boga. Psalm 34, 18 mówi: Pan jest blisko tych, którzy mają złamane serce i zbawia tych, którzy mają skruszonego ducha. Ten werset nie jest tylko poetycką metaforą. To obietnica, że w naszym najgłębszym bólu nie jesteś sam. Bóg nie tylko widzi twój ból, ale jest aktywnie obecny w procesie uzdrawiania. Drugim elementem jest wybór przebaczenia. I tutaj muszę być bardzo jasny, przebaczenie nie jest uczuciem. To decyzja. To świadomy wybór uwolnienia pragnienia zemsty i otwarcia się na możliwość przywrócenia. W Biblii słowo przebaczenie pochodzi od hebrajskiego salach, co oznacza puścić wolno lub uwolnić. Gdy wybierasz przebaczenie, nie mówisz, że to, co się stało, było w porządku. Mówisz, że nie pozwolisz temu, co się stało, kontrolować reszty swojego życia. To potężna różnica, która może całkowicie zmienić twoje doświadczenie uzdrawiania. Trzecim elementem jest proces przywracania. I tutaj historia Ozeasza staje się naprawdę praktyczna. Ozeasz nie tylko przebaczyła Gomerze i nie oczekiwała, że wszystko natychmiast wróci do normy. Stworzył strukturę, w ramach której zaufanie mogło być odbudowane krok po kroku. Współczesne badania potwierdzają mądrość tego podejścia. Dr John Gottman, który przez dziesięciolecia badał małżeństwa, odkrył, że pary, które przetrwały zdradę, przeszły przez to, co nazywa procesem dostrajania.
To proces, w którym oboje partnerzy uczą się na nowo, jak być ze sobą w sposób, który buduje zaufanie i intymność. Ale oto część, która może cię zaskoczyć. Gottman odkrył również, że pary, które przeszły przez ten proces, często kończyły z silniejszymi związkami niż te, które nigdy nie doświadczyły zdrady. Dlaczego? Ponieważ proces przechodzenia przez zdradę i przebaczenie zmusza pary do stawienia czoła problemom i wzorcom, które mogły być ukryte przez lata. Teraz chcę podzielić się z Tobą konkretną metodą, którą możesz zastosować już dziś. Nazywam to protokołem Ozeasza i jest oparty na biblijnych zasadach, ale potwierdzony przez współczesne badania psychologiczne. Pierwszy krok to to, co nazywam świętym bólem. To proces przyniesienia Twojego bólu przed Boga w szczerym, nieocenzurowanym dialogu. Biblia jest pełna przykładów ludzi, którzy krzyczeli do Boga w swoim bólu. Spójrz na psalmy Dawida, na lamentacje Jeremiasza, na wołanie Hioba. Bóg może znieść twój gniew, twoje pytania, twoje łzy. Badania pokazują, że wyrażanie emocji w kontekście duchowym ma unikalny wpływ terapeutyczny. Aktywuje obszary mózgu związane z poczuciem sensu i celu, co pomaga w przetwarzaniu traumy w sposób, który prowadzi do wzrostu, a nie tylko przetrwania. Drugi krok to wybór przebaczenia. To nie jest jednorazowa decyzja, ale codzienny wybór. Każdego ranka, gdy się budzisz, możesz podjąć świadomą decyzję o przebaczeniu. To może brzmieć prosto, ale w praktyce wymaga ogromnej siły duchowej. Oto praktyczne ćwiczenie: każdego ranka, przez pierwszych 10 minut po przebudzeniu, powiedz na głos: dziś wybieram przebaczenie. Wybieram uwolnienie gniewu i goryczy. Wybieram otwarcie się na możliwość uzdrowienia. Może się to wydawać sztuczne na początku, ale badania neuroplastyczności pokazują, że powtarzanie pozytywnych afirmacji dosłownie zmienia strukturę mózgu. Trzeci krok to stworzenie bezpiecznej przestrzeni. Tak jak Ozeasz stworzył strukturę dla Gomeary, ty i twój partner musicie stworzyć nowe granice i oczekiwania, które pozwolą na odbudowanie zaufania. To może obejmować większą przejrzystość w komunikacji, regularne kontrole emocjonalne, a nawet terapię par. Czwarty krok to aktywne przywracanie. To nie jest pasywne czekanie na to, aż rzeczy się poprawią. To aktywne inwestowanie w nową wersję waszego związku. To może oznaczać naukę nowych sposobów komunikacji, odkrywanie nowych wspólnych zainteresowań lub nawet odnowienie ślubów jako symbol nowego początku. Piąty krok to cierpliwe wytrwanie. Biblia mówi nam, że miłość jest cierpliwa i łaskawa. Proces uzdrawiania po zdradzie nie jest liniowy.
Będą dobre dni i złe dni. Będą momenty przełomu i momenty cofania się. Ale jeśli będziesz trzymać się tych biblijnych zasad, zobaczysz postęp. Teraz możesz się zastanawiać, ale co, jeśli mój partner nie chce współpracować? Co, jeśli nie są skłonni do zmiany? To ważne pytanie i Biblia ma na nie odpowiedź. Czasami przebaczenie nie prowadzi do pojednania. Czasami prowadzi do pokojowego rozstania. Ale nawet w takich przypadkach proces przebaczenia uwalnia cię od goryczy i gniewu, które mogłyby zatruć resztę twojego życia. Historia Ozeasza i Gomeary miała szczęśliwe zakończenie, ale Biblia zawiera również historie, w których przebaczenie nie prowadziło do przywrócenia związku. Kluczem jest zrozumienie, że przebaczenie jest przede wszystkim o twojej własnej wolności, a nie o kontrolowaniu zachowań innych osób. Oto coś, co może cię zaskoczyć. Badania przeprowadzone przez Instytut Templetona wykazały, że osoby, które praktykują duchowe przebaczenie, nie tylko mają lepsze zdrowie psychiczne, ale także lepsze zdrowie fizyczne. Ich systemy immunologiczne są silniejsze, mają niższe ciśnienie krwi i mniejsze ryzyko chorób serca. Przebaczenie dosłownie uzdrawia nie tylko twoje serce emocjonalne, ale także twoje serce fizyczne. Ale jest jeszcze jedna warstwa tej historii, którą muszę z tobą podzielić. Biblia mówi nam, że historia Ozeasza i Gomeary była obrazem związku między Bogiem a jego ludem. Bóg kocha nas pomimo naszych zdrad, naszych błędów, naszego odchodzenia od Niego. I tak jak Ozeasz odkupił Gomearę, Bóg zapłacił cenę za nasze odkupienie przez Jezusa Chrystusa. To oznacza, że gdy stajesz w obliczu zdrady w swoim związku, nie stoisz sam. Masz dostęp do tej samej boskiej miłości i mocy, która umożliwiła Ozeaszowi przebaczenie Gomearze. Masz dostęp do tej samej transformacyjnej mocy, która może nie tylko uzdrowić twój związek, ale uczynić go silniejszym niż kiedykolwiek wcześniej. Teraz chcę, żebyś przez chwilę zamknął oczy i wyobraził sobie, jak wyglądałby twój związek, gdyby był całkowicie uzdrowiony. Wyobraź sobie, że zaufanie zostało nie tylko przywrócone, ale jest silniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Wyobraź sobie, że intymność między tobą a twoim partnerem jest głębsza i bardziej autentyczna niż kiedykolwiek wcześniej. Wyobraź sobie, że wasza miłość jest nie tylko odzyskana, ale przemieniona w coś piękniejszego niż mogłeś sobie wyobrazić. To nie jest tylko marzenie. To możliwość, która jest dostępna dla ciebie już dziś. Ale wymaga to czegoś od ciebie. Wymaga to wiary, odwagi i zobowiązania do podążania za biblijną ścieżką przebaczenia i przywracania. Pozwól, że podzielę się z tobą świadectwem, które może cię zainspirować. Kilka miesięcy temu otrzymałem list od kobiety o imieniu Anna. Napisała mi, że jej małżeństwo zostało zniszczone przez zdradę jej męża. Przez miesiące żyła w gniewie i goryczy, nie mogąc zjeść, spać ani funkcjonować normalnie. Rozważała rozwód i była przekonana, że jej małżeństwo jest skończone. Ale potem usłyszała o historii Ozeasza i Gomeary.
Początkowo była sceptyczna. Jak starożytna historia mogła mieć cokolwiek do powiedzenia o jej współczesnym problemie? Ale była tak zdesperowana, że postanowiła spróbować. Zaczęła praktykować protokół Ozeasza, który właśnie ci opisałem. Pierwsze tygodnie były trudne. Były dni, kiedy nie mogła znieść myśli o przebaczeniu. Były noce, kiedy płakała i krzyczała do Boga w swojej frustracji. Ale powoli, krok po kroku, zaczęła odczuwać zmianę w swoim sercu. Gniew zaczął ustępować miejsca czemuś innemu, nie od razu miłości, ale przynajmniej pokojowi. Jej mąż początkowo nie rozumiał, co się dzieje. Oczekiwał dalszego gniewu, dalszych oskarżeń. Ale zamiast tego zobaczył żonę, która była inna. Była spokojna, ale silna. Była otwarta na rozmowę, ale nie desperacka. Ta zmiana w niej wywołała coś w nim. Zaczął widzieć siebie i swoje działania w nowym świetle. Nie stało się to z dnia na dzień. Potrzeba było miesięcy terapii, rozmów, łez i modlitwy. Ale dziś, 2 lata później, Anna pisze mi, że jej małżeństwo jest silniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Mówi, że przejście przez zdradę i proces przebaczenia nauczyło ich obu, jak naprawdę kochać. Nauczyło ich, jak być szczerymi ze sobą w sposób, którego nigdy wcześniej nie doświadczyli. To nie jest odosobniony przypadek. Otrzymuję takie listy regularnie od ludzi, którzy odkryli transformacyjną moc biblijnego przebaczenia. Ale chcę, żebyś zrozumiał coś ważnego, nie każda historia kończy się pojednaniem małżeńskim. Niektóre kończą się pokojowym rozstaniem. Niektóre prowadzą do nowych związków zbudowanych na zdrowszych fundamentach. Ale wszystkie prowadzą do jednego, wolności od goryczy i gniewu, które mogłyby zatruć resztę twojego życia. Teraz, gdy zbliżamy się do końca naszej dzisiejszej rozmowy, chcę podzielić się z tobą modlitwą, która może zmienić twoje życie. To modlitwa oparta na słowach Ozeasza, ale dostosowana do twojej sytuacji. Boże, przychodzę do Ciebie z sercem złamanym i duchem skruszonym. Ból, który noszę, jest czasami tak wielki, że trudno mi oddychać. Zdrada, której doświadczyłem, wstrząsnęła podstawami wszystkiego, w co wierzyłem o miłości i zaufaniu. Ale dziś wybieram coś innego. Wybieram Twoją drogę przebaczenia. Wiem, że nie mogę tego zrobić własnymi siłami. Potrzebuję Twojej boskiej mocy, aby uwolnić gniew i gorycz, które trzymają moje serce w więzieniu. Potrzebuję Twojej mądrości, aby wiedzieć, jak kroczyć naprzód. Potrzebuję Twojej miłości, aby wypełnić puste miejsca w moim sercu. Jeśli to możliwe, Panie, przywróć mój związek. Uczyń go silniejszym i piękniejszym niż kiedykolwiek wcześniej. Ale jeśli przywrócenie nie jest możliwe, daj mi łaskę, aby iść naprzód z spokojem i nadzieją. Pomóż mi wyciągnąć lekcje z tego doświadczenia, które uczynią mnie lepszą osobą i lepszym partnerem w przyszłości. Dziękuję Ci za Twoją bezwarunkową miłość.
Dziękuję Ci za to, że nigdy mnie nie opuszczasz, nawet w najciemniejszych momentach. Ufam, że Twoje plany dla mnie są dobre, że chcesz dać mi przyszłość i nadzieję. Pomóż mi kroczyć w tej prawdzie każdego dnia. W imię Jezusa, amen. Jeśli wypowiedziałeś tę modlitwę z szczerym sercem, coś się właśnie zmieniło w duchowym wymiarze. Może nie czujesz tego jeszcze, ale rozpoczął się proces transformacji. Bóg usłyszał Twoje wołanie i odpowie w sposób, który przewyższy Twoje oczekiwania. Ale pamiętaj, modlitwa to tylko początek. Teraz musisz podjąć działanie. Musisz zastosować protokół Ozeasza w swoim codziennym życiu. Musisz codziennie wybierać przebaczenie, nawet gdy nie masz na to ochoty. Musisz być cierpliwy z procesem, nawet gdy wydaje się, że nic się nie dzieje. I oto coś, co może cię zaskoczyć. Gdy zaczniesz praktykować te biblijne zasady, nie tylko twój związek się zmieni. Ty się zmienisz. Staniesz się osobą zdolną do głębszej miłości, większej empatii i silniejszej wiary. Staniesz się osobą, która może nie tylko otrzymać przebaczenie, ale także je dawać. To transformacja, która wpłynie na każdy aspekt twojego życia. Twoje relacje z przyjaciółmi staną się głębsze. Twoja relacja z dziećmi stanie się bardziej autentyczna. Twoja relacja z Bogiem stanie się bardziej intymna. To jest moc biblijnego przebaczenia, nie tylko uzdrawia jedną ranę, ale transformuje całe twoje życie. Gdy patrzę na historię Ozeasza i Gomeary, widzę coś pięknego. Widzę obraz nadziei dla każdego, kto kiedykolwiek został zdradzony. Widzę obietnicę, że żaden związek nie jest zbyt uszkodzony, aby Bóg nie mógł go przywrócić. Widzę dowód, że miłość naprawdę może pokonać wszystko, gdy jest zakorzeniona w boskiej mocy. Ale widzę też coś więcej. Widzę wyzwanie dla każdego z nas, aby stać się osobą zdolną do takiej miłości. Osobą, która może kochać pomimo zdrady, przebaczać pomimo bólu i wierzyć w przywrócenie pomimo wszystkich dowodów przeciwko temu. To nie jest łatwa droga. Ale to droga, która prowadzi do życia pełniejszego i bogatszego niż mogłeś sobie wyobrazić. To droga, która prowadzi nie tylko do uzdrowienia, ale do prawdziwej transformacji. I to droga, którą możesz rozpocząć już dziś. Gdy będziesz iść tą drogą, pamiętaj, że nie jesteś sam. Masz Boga, który kocha cię bezwarunkowo i chce dla ciebie najlepszego. Masz społeczność wierzących, którzy mogą cię wspierać w trudnych momentach. I masz obietnice Biblii, które mogą być twoim przewodnikiem i źródłem siły. Ale przede wszystkim masz nadzieję. Nadzieję, że twoja historia nie kończy się na zdradzie. Nadzieję, że najlepsze rozdziały twojego życia są jeszcze przed tobą. Nadzieję, że Bóg może wziąć nawet najgorszą sytuację i użyć jej do stworzenia czegoś pięknego. Ta nadzieja nie jest oparta na ślepym optymizmie czy pozytywnym myśleniu.
Jest oparta na charakterze Boga, który specjalizuje się w przywracaniu złamanych rzeczy. Jest oparta na mocy Jezusa Chrystusa, który pokonał grzech i śmierć. Jest oparta na obecności Ducha Świętego, który może transformować serca i uzdrawiać rany. I właśnie dlatego wiem, że jeśli zastosują te zasady w swoim życiu, zobaczysz rzeczy, które wydawały się niemożliwe. Zobaczysz, jak ból transformuje się w mądrość. Zobaczysz, jak złamane zaufanie odbudowuje się silniejsze niż wcześniej. Zobaczysz, jak miłość triumfuje nad zdradą w sposób, który tylko Bóg może uczynić możliwym. Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której muszę ci powiedzieć, zanim skończymy. Coś, co może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz nie tylko zdradę, ale całą swoją przyszłość w związkach. Prasedi Speak.